Kobiety nie są oziębłe z natury. To zazwyczaj jest wina mężczyzny, że one nie potrafią podgrzać swoich emocji. I dlatego właśnie powstała sztuka uwodzenia, abyś ty nauczył się, jak wydobyć z kobiety emocje, jak je podgrzać, a następnie niestety, jak je wykorzystać do tego, żebyście zbudowali super związek. Oglądaj dalej, a dowiesz się więcej. Cześć, mam na imię Sebastian i w dzisiejszym filmie postaram się Tobie przybliżyć, czym jest uwodzenie, jak powstała sztuka uwodzenia i tak naprawdę w jakich dziedzinach naszego życia codziennego jest ona wykorzystywana. A więc pierwszą uwiedzioną kobietą na świecie była biblijna Ewa. Szatan ją uwiódł mglistymi obietnicami lepszego życia, pobudził jej emocje, dzięki którym ona przestała myśleć racjonalnie, a on mógł na nią wywierać wpływ. W ten sposób szatan uśpił jej logikę i pobudził emocje. Dzięki temu mógł ją uwieść. I tak samo ty musisz działać. Musisz uśpić logiczne myślenie kobiety, aby móc pracować nad jej emocjami. Jak chcesz dowiedzieć się więcej na temat emocji, które rządzą kobietą, poniżej w opisie masz link do mojego poradnika. Nie krępuj się, klikaj, oglądaj, ucz się. A teraz słuchaj, bo w życiu codziennym i ty, i ja, i każdy z nas jest poddawany wielu sztuczkom uwodzenia. Wielu sztuczkom nie tylko w relacjach damsko-męskich, ale w życiu codziennym. Polityka.
Państwa ma opowiedzieć, jeśli nie my, jeśli nie partia, to my musimy to zrobić. I dlatego ogłaszam mobilizację Prawa i Sprawiedliwości i całej Zjednoczonej Prawicy.
Jarosław Kaczyński jest jednym z najlepszych uwodzicieli w Polsce, bo uwiódł kilkanaście milionów ludzi mglistymi obietnicami lepszego życia. Z jednej strony dał 500+ ludziom, ale z drugiej strony 1000 im zabrał. Ale oni tego już nie widzą, bo najpierw poszedł na ich emocjach. Damy wam pieniądze, będzie wam się lepiej żyło, pojedziecie na wakacje, kupicie książki dla dzieci, kupicie cukierki dla dzieci. Ale to, że wam z drugiej strony zabraliśmy na ogrzewaniu, na jedzeniu, nie wiem, na czynszu, to oni już tego nie widzą. Więc on uwiódł tych ludzi, a oni przez to, że on ich uwiódł, głosują na niego. W biznesie dokładnie tak samo.
With a revolutionary user interface is the result of years of research and development And of course, it's an interplay of hardware and software. Now, why do we need a revolutionary user interface? I mean, here's four smartphones, right? Motorola.
Myślicie, że Apple sprzedaje swoje urządzenia tylko dlatego, że one są super dobre i super tanie? A gówno prawda. One nie dość, że są drogie, to nie są jeszcze najlepsze, bo Samsung jest lepszy. Ja osobiście używam Apple'a, dlatego że 10 lat temu taki pan jak Steve Jobs mnie uwiódł. Uwiódł wizją lepszego środowiska, lepszego, wyższego statusu społecznego, bezpieczniejszego urządzenia. I przez to wszystko ja utknąłem w magii Apple'a i od 10 lat używam Apple'a. Tak to działa w biznesie. Wiesz co? Jest jeszcze taki ktoś jak Martin Luther King,
Even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream.
który kiedyś uwiódł ludzi takim prostym stwierdzeniem. I have a dream. Mam sen. Miałem sen. Miałem sen o tym, że miliony Afroamerykanów stają się wolnymi ludźmi. I ten sen właśnie uwiódł te miliony ludzi. Więc to wszystko doprowadza nas do drugiej zasady uwodzenia. A druga zasada uwodzenia mówi: naucz się pobudzać odpowiednie emocje u kobiety. Aby nauczyć się pobudzać pozytywne emocje, jak bezpieczeństwo, jak przywiązanie, jak atencja, musisz też nauczyć się rozpoznawać te emocje. A w tym pomoże Ci mój poradnik. Link masz tutaj gdzieś w opisie. Więc uwodzenie powstało w Biblii, ale jest wykorzystywane dzisiaj w każdym aspekcie naszego życia. Nie tylko w relacjach damsko-męskich, ale także w polityce, w biznesie, a nawet w pracy. Bo aby dostać nową, lepszą pracę, musisz uwieść nowego pracodawcę. Naucz się, jak to robić, a twoje życie będzie łatwiejsze. Słuchajcie, a jeszcze taka jedna sprawa. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i napiszcie mi w komentarzu, jakie emocje wy potraficie już rozpoznawać i podgrzewać u kobiet. No chyba że nie potraficie, to też napiszcie, a wam pomogę. Na razie, cześć, dzięki za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.